Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję za zaproszenie. Padło tutaj bardzo dużo miłych słów, ale chciałem Państwu powiedzieć, że jesteście ważną częścią społeczeństwa dla naszego miasta. Korzystamy i chcemy korzystać z Waszego doświadczenia. Jest mi niezmiernie miło, że jesteście Państwo w stanie pokazać młodemu pokoleniu, a ja zaliczam się do tego młodego pokolenia, że po zakończeniu pracy zawodowej, przejściu na emeryturę można dalej żyć aktywnie. Mam nadzieję, że Uniwersytet Trzeciego Wieku będzie trwał wiecznie i jak ja już skończę swoją pracę zawodową, bardzo chętnie przyłączę się do którejś z sekcji, a jest bardzo dużo sekcji, także bardzo chętnie się przyłączę. Drodzy Państwo, to padło tyle miłych słów. Chciałem Państwu życzyć ciepłego lata i pięknych wakacji i mam nadzieję, że po zakończeniu wakacji wszyscy Państwo wrócicie z powrotem na uniwersytet z nowymi pomysłami. Chciałem serdecznie podziękować i złożyć kwiaty przewodniczącej Rady Słuchaczy pani Wiesi Polakowej, ale zanim to zrobię, chciałbym jeszcze serdecznie jedną osobę pozdrowić z imienia, nazwiska. To jest moja chrzestna, pani Wanda Kuciel, która jest tu w Uniwersytecie Trzeciego Wieku. Wszystkiego dobrego. A teraz chciałbym złożyć kwiaty przewodniczącej Rady Słuchaczy pani Wiesi i wszystkim serdecznie życzę jeszcze raz miłych wakacji. Dziękuję bardzo.
Szanowni słuchacze, zakończenie roku akademickiego to dla Państwa moment podsumowania całorocznej pracy. Z tej okazji gratuluję wszystkim słuchaczom zdobycia nowych umiejętności i doświadczeń. Państwa uniwersytet jest placówką mającą za sobą bardzo owocne lata pracy i z całą pewnością kolejne równie udane przed sobą. W ramach uniwersytetu realizujecie Państwo swoje życiowe pasje, wykorzystujecie potencjał intelektualny, rozwijacie zainteresowania w różnych zespołach tematycznych. Okres przedwakacyjny obfituje w uroczyste, pełne podsumowań i refleksji zakończenia. Takie jest również zamknięcie roku akademickiego 2018-2019 Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Ostrowie Mazowieckiej. Życzę Państwu kolejnego aktywnego roku akademickiego. Dziękuję za niezużyte pokłady energii, które w sobie macie, oraz gratuluję chęci pogłębiania wiedzy i samodoskonalenia.
Jesteście Państwo wspaniałymi studentami, wiecznie uśmiechniętymi, radosnymi, pełnymi energii i życia. Życzę wszystkim spełnienia marzeń, realizacji powziętych planów i zamierzeń oraz kolejnych sukcesów. Łączę wyrazy szacunku i uznania. Starosta Ostrowski Zbigniew Chrupek. A na ręce pani Wiesławy Polak, przewodniczącej Rady Słuchaczy, symboliczny bukiet kwiatów, ale te kwiaty są skierowane dla wszystkich Państwa. Dziękuję.